Mr. Green, Mr. Green, where will he take you today?
Jest z nami szczęśliwy, choć trochę obity Bogusław Fijałkowski. Gratuluję wygranej, ale powiedz na początek, czy ta dogrywka jest zasłużona twoim zdaniem? No i ostatecznie to zwycięstwo.
To znaczy, no ja nie mogę nic powiedzieć. No zwycięstwo, no wygrałem po dogrywce, tak, no czy dogrywka była zasłużona? Nie wiem, no to okiem trzeba sędziów, prawda, no sędziowie różnie patrzą, różnie punktują. No mi się wydawało, że no ta pierwsza runda była taka, mówię, na pół się badaliśmy bardziej.
Slow starter taki z ciebie.
No to znaczy tak, bo był inny gameplan, po prostu byliśmy nastawieni, że będzie bardziej Boguś wjeżdżał we mnie, będzie starał się obalić, dlatego ja pracowałem bardziej na dystansie, ale zdziwił właśnie mnie, że on też pracował na dystansie, także nie mogłem złapać tego dystansu, żeby z ciosami wchodzić. No mówię, tam weszły dwa kolana niechcący po prostu na krocze. I no mówię, no druga runda już go trafiłem, tam dwa razy porozcinałem łuk brwiowy, nos rozciąłem. No próba jego obalenia w drugiej rundzie, no ale wstałem, także nawet no, moim zdaniem sędziowie nie powinni zaliczyć tego jako obalenie, no bo od razu praktycznie mnie nawet nie przykontrolował, także wydaje mi się, że nie mogli tego zaliczyć. No może ta pierwsza runda taka była bardziej wybadana i za te kolana dali dogrywkę, prawda?
Jeżeli właśnie mogę dodać, nie ujmując twojego zwycięstwa, bo to poruszyłeś ten wątek tych kolan, mogły być 4 bądź 3, jedno było nieprzerwane, jakoś tak to szybko strzepnięte, oczywiście możesz z tym argumentować, no jedno to teoretycznie podbrzusze bądź krocze. Twój rywal powiedział, Bogusław powiedział, że to było krocze. Jak ty uważasz?
No w drugiej rundzie, to w drugiej rundzie było to kolano. Na pewno nie było to krocze, gdyż nawet nie czułem suspensora. Zazwyczaj na treningach też się zdarza nieraz, że ktoś kogoś, zawsze czułem suspensor, nie czułem tutaj suspensora. I na powtórce też było widać, tutaj nawet znajomi mówili, że było podbrzusze, także ja też czułem, że w brzuch dostał, dlatego.
A czy to po części może wynikać z tego, że Boguś jest mańkutem?
Tak, no mówię, u nas w klubie tylko Asłan jest mańkutem. Teraz akurat był w domu w Czeczenii, także nie miałem z kim tak za bardzo posparować pod tego takiego typowego mańkuta. Jeszcze Asłan jest mniej więcej, myślę, Bogusia wzrostu, tak żeby była fajnym sparring partnerem, no ale niestety go nie było. Także trenowaliśmy tutaj z Sylwkiem, co się przygotowuje, z innymi chłopakami. Po prostu pracowali w odwrotnej pozycji. Dlatego, no mówię, no pracujemy w klubie różnowymiarowo i z mańkutami, także no mówię, trenowaliśmy, był gameplan pod mańkuta, no nie wyszedł może w 100%, ale pracowałem na dystansie, trafiałem go, także wygrałem, także sędziowie orzekli na mnie zwycięstwo, także to się liczy, nieważne jak jest zwycięstwo, nie wydaje mi się, żeby było zbyt takie, nie wiem, kontrowersyjne, no po dogrywce wygrałem i to się liczy.
Czy w jakichś momentach czułeś przewagę fizyczną swojego rywala, bo to był jego debiut w 8-4?
Nie czułem właśnie, byłem zdziwiony, że dlatego mówię, mieliśmy gameplan, że wydawało nam się, że Boguś będzie bardziej wchodził, że będzie chciał mnie w parterze kontrolować, ale jak w pierwszej rundzie pod klatką się znaleźliśmy w wymianach, to właśnie nie czułem tej takiej siły. No, myślałem, że będzie naprawdę silny, no ale jakoś nie czułem tej siły takiej, że po prostu, że chwyci. Nie, tak wydawało mi się wręcz, że tak na normalnym poziomie jest ta siła. Aczkolwiek wyglądał, no jak go zobaczyłem, akurat go pierwszy raz w ringu widziałem, bo na ważeniu ja się spóźniłem, bo tam mieliśmy problemy w trasie i nie widziałem go na ważeniu, później w hotelu też nie wiedziałem, który to zawodnik. Tak na żywo, tam oglądałem walki, ale na żywo go nie widziałem, więc nie mogłem powiedzieć, który to. Dopiero w klatce tak go zobaczyłem po prostu naprzeciwko siebie.
Na koniec co z tą nogą? Kulałeś mocno.
No właśnie, no to błąd <laughs> taktyczny, bo w pierwszej rundzie po prostu miałem nie kopać tych low kicków, które się skończyły tam raz.
No i właśnie Mańkut, łatwo je...
Tak, dokładnie i po prostu no, w kolano trafiłem.
Masz szczęście, że nie skończyłeś jak Anderson Silva, też
Nie, no, na szczęście. Akurat noga mam zbitą, ale też mam po prostu reklamy się zawijały i mam całe stopę po prostu zdartą, odciski, po prostu pozdzierałem się skóra.
Mam nadzieję, że ci reklamodawcy przynajmniej ci wypłacą jakieś dywidendy.
Ach, może, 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 ale było super, także dobra walka, wygrana, to się liczy najważniejsze.
Dobrze, gratuluję w takim razie.
Jeśli mógłbym pozdrowić, także chciałbym pozdrowić trenerów Pawła, Szymona, Łukasza za przygotowanie, podziękować wszystkim chłopakom, którzy mnie wspierali, rodzinie, narzeczonej, synkowi, który tam teraz spędzę trochę więcej czasu dla brata, Bartka, który zawsze ze mną jest, no i sponsorom firmie Pitbull, Ramgas Orneta, Ale Catering, no i wszystkim znajomym, którzy trzymali za mnie kciuki.
Jasne, oczywiście.
Dziękuję. A i Ola, buziaczki dla ciebie, tak jak prosiłaś, przekazuję dla szwagierki, buźka. Także dzięki śliczne, dzięki.
Gratuluję jeszcze raz w takim razie. Dziękuję.
Do zobaczenia.